Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Mierzymy na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na film z ubraniami z Reserved. Do tej pory na moim kanale pojawił się tylko jeden filmik właśnie z ubraniami z Reserved i był to haul taki średnio udany, ale podejrzewam, że dzisiejszy będzie dużo, dużo lepszy, ponieważ zerkam sobie już tutaj na te ubrania i tak naprawdę tylko jedna rzecz jakoś tak wygląda mi inaczej niż na zdjęciu i już od razu nie przypadła mi do gustu, a z pozostałymi wiążę naprawdę spore nadzieje, bo wyglądają póki co, póki jeszcze ich nie przymierzyłam, świetnie. Za chwilę wszystko Wam pokażę. Wy oczywiście również piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tych ubrań. Linki zostawiam Wam w opisie, więc możecie sobie wejść, zobaczyć, jak na stronie wyglądają te ubrania. Jeżeli filmik Wam się podoba, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji kanału. Raz po to, żeby nie przegapić kolejnych filmików, dwa jest to dla mnie znak, że te filmiki Wam się podobają i żeby nagrywać y, częściej, więcej i tak dalej. No i bardzo pomaga w rozwoju kanału, więc jeżeli chcecie mi zrobić <laughs> przyjemność, to subskrybujcie i lajkujcie. Jeszcze zostawię Wam tutaj namiary na mój Instagram, jeżeli mnie jeszcze nie zaobserwowaliście, to możecie mnie zaobserwować. I chyba już przechodzimy do pokazywania ubrań. Tak. Nie ma co zwlekać. Pierwsza rzecz to plisowana spódnica. Ja spódnice plisowane uwielbiam i to jest jedna z piękniejszych plisowanych spódnic, jakie widziałam w ostatnim czasie. Rozmiar trzydzieści sześć, kosztowała osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest cudowna, czarna. Pokażę wam ją z bliska, bo ona jest tutaj, zobaczcie. Tutaj mamy taki materiał i oczywiście jest też poszewka, poszewka, podszewka. O, mamy tutaj takie dwie warstwy i to po prostu wygląda przepięknie i ona musi na mnie pasować. Musi, musi, naprawdę musi, bo coś pięknego. Aha, jeżeli ciekawi Was, skąd jest bluza, bo podejrzewam... Bluza, bluzka, bluzka, koszula. <laughs> Podejrzewam, że będą takie pytania, bo zawsze pytacie. Ona jest z Zary i też pojawi się lub pojawiła w haulu zakupowym z Zary, więc jeżeli jeszcze nie było haulu zakupowego z Zary na moim kanale, to będzie niedługo. Odstawiłam sobie aparat na maksa do tyłu i myślę, że tak chyba z tego co widzę na styk się <laughs> mieszczę, jak stoję na palcach, więc wiecie co, ja sobie założę jakieś obcasy, będę wtedy wyższa i będzie mi wygodniej.
Dobra, chyba widać całą. Więc tak, spódnicę zostawiam sobie, bo po prostu jest cudowna, jest czarna, plisowana, taka wiecie, lekko rozkloszowana, no jak to plisowane spódnice, ale ten tiul, to szycie właśnie, że tutaj są dwie warstwy i tutaj mamy te, te przezroczyste wstawki, to po prostu nadaje jej takiej lekkości i ona wygląda cudownie. Średnio pasuje do tej koszuli, kolorystycznie super, ale ta koszula, wydaje mi się, że te balonowe rękawy jednak mm, no nie za bardzo. Tutaj na górze przydałoby się coś takiego na maksa obcisłego i wtedy właśnie byłby taki fajny kontrast. Wyglądałoby to naprawdę przepięknie. No jest cudna, jest cudna, naprawdę. Słuchajcie, a gdyby jeszcze miała taką trzecią warstwę, to już by była totalnie idealna, ale i tak bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy Wam również e, tak bardzo się podoba. O, i tutaj mam tę rzecz, która jakoś, nie wiem, wydawała mi się bardzo fajna na stronie, ale kiedy tylko otworzyłam paczkę, to stwierdziłam, że nie, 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 nie. Jest to bluza, która kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to rozmiar S. I słuchajcie, te wstawki w kwiaty wydawały mi się naprawdę bardzo ładne i bardzo ciekawe. Ona też jest tutaj z takiego materiału jakby, jak to się mówi, pikowanego. No, niech mi tutaj złapie. Ostrość złapało czy nie? O, teraz widzicie. Ale jakoś, nie wiem, no nie, nie podoba mi się. Jak ją zobaczyłam na żywo, to myślę, że nie. Ale oczywiście przymierzę i może komuś się spodoba, to oczywiście jest wszystko kwestia gustu. No, ta bluza jest naprawdę beznadziejna. <laughs> Myślałam, że te wstawki będą wyglądały jakoś tak ciekawie, ale zobaczcie, ona nawet przez te wstawki strasznie źle się układa. Tutaj jakoś tak krzywo, tu na tym biuście tak mm, okropnie to wygląda. Widzicie, o co chodzi? To jest takie jakby, to tak idzie do przodu. Ta biała część idzie tak do przodu, yy, ta przez to, że jest wykonana z takiego cienkiego materiału, który lekko się elektryzuje, yy, przylega tutaj mi do ciała, natomiast tu wszystko idzie do przodu. Okropnie to wygląda. A, a. Dobra, ta idzie do zwrotu na sto procent. Tutaj mam sweterek taki dość cieniutki. Właśnie nie mówię Wam, znowu zapominam mówić, jakie to są materiały. osiemdziesiąt procent wiskoza, piętnaście procent poliester i pięć procent elastan. I muszę powiedzieć, że ten materiał jest naprawdę bardzo, bardzo milutki w dotyku. Kolor też jest piękny, beżowy, nudziak, taki jak lubię. Są bufki i rękawki są naprawdę przepiękne, bo są tutaj wykończone perełkami. Ja wiem, że te perełki czasami przeszkadzają, jeżeli macie pracę taką jak ja, że pracujecie przy biurku i trzymacie sobie ręce na tym biurku, to one przeszkadzają, ale Myślę, że warto się troszkę przemęczyć, bo perełki są cudne. Rozmiar S, tak jak już mówiłam, albo i nie. I cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta bluzeczka jest ogólnie bardzo ładna. Rozmiar S, ale jak widzicie, jest taka luźnawa. Z tymi rozmiarami to naprawdę nigdy nie wiadomo. Włożę sobie ją tutaj w spodnie, chociaż tak troszkę. Ale ja ją oddam i jeżeli oglądałyście moje poprzednie haule zakupowe, to jak spojrzycie na mnie, to już będziecie wiedziały dlaczego. Oczywiście chodzi o te bufki, które po prostu źle się układają. Ta sterczy tak wysoko w górę, widzicie? Natomiast ta jest opuszczona i ja wiem, że mnie to będzie denerwowało. Jeżeli ja mam nosić coś z bufkami, to te bufki muszą po prostu wyglądać równiutko, one nie <laughs> mogą być jak jakoś układać się asymetrycznie, bo mnie to bardzo wkurza. A to wszystko zależy od szycia. No zobaczcie, no ta nawet ona tak sprężynuje w górę, fatalnie to wygląda. Nie, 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 ja już wiem, że mnie by to bardzo denerwowało. Jeżeli bufki, one muszą wyglądać idealnie i po prostu koniec. <laughs> Dajcie znać, czy wy też tak macie. Natomiast jeżeli spojrzeć na te rękawki, no to są śliczne, bardzo ładnie wyglądają. Tutaj jest rzecz, która tak, tak naprawdę nie wiem, czy ją sobie <laughs> zostawię. Podejrzewam, że raczej nie, bo jest to rzecz taka dość oryginalna i dość odważna, ale kiedy ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że naprawdę, no, ja ją muszę zamówić i chociaż przymierzyć sobie tutaj razem z wami. Jest to bluzeczka, która ma ogromną kokardę. Zobaczcie. To jest taka y, materiał, coś takiego jak organza, taki dość sztywny, więc ta kokarda pięknie się układa. No coś takiego na wyjątkową okazję. Ja pewnie nie będę miała gdzie tego nosić, ale no nie wiem, no muszę przymierzyć, naprawdę muszę. Aha, ale ja wam powiem, pokazuję w ogóle ze złej strony. Dobra. Yy, kokarda jest tutaj na ramieniu. To jest rozmiar S, ona kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wykonana jest z prążkowanego materiału, więc myślę, że będzie tak ładnie dopasowywała się do ciała. I ma tutaj dekolt, taką łezkę. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. I wiecie, co jest fajne? To znaczy, fajne, nie fajne. No, ogólnie tą kokardę można sobie odpiąć, więc wiecie, no można, teoretycznie można ją sobie gdzieś tam na przykład do jakiejś sukienki doczepić, ale kiedy ją odepniemy, no to tutaj zostaje nam, wiecie, no ten, ta napka, więc wygląda to źle i myślę, że ona jest odpinana tylko po to, żeby po prostu jej nie prać, żeby nie straciła kształtu. No zaraz przymierzę i ocenimy sobie razem, jak w ogóle będę w tym wyglądać.
O M G, to jest jakaś porażka, to się w ogóle tutaj nie chce układać. Dobra, powiem Wam tak. Przed chwilą założyłam sobie tą bluzkę i założyłam ją w ten sposób, po czym doszłam do wniosku, że chyba jednak to jest tył, bo nic tu mi się za dobrze nie układa. Tutaj przez środek idzie taki szew, wygląda to raczej słabo. Yy, ale kiedy chciałam ją założyć odwrotnie, no to zobaczyłam, że nie, że jednak z tyłu jest metka, więc ona powinna być noszona tak i zobaczcie, ta kokarda tutaj nijak nie chce się układać. Dobra, czekajcie, coś tutaj spróbuję z nią zrobić. No nie, no tutaj się robi takie zagięcie. Wykrochmalić ją by trzeba było. Nie, no, ojej, no to wygląda śmiesznie. To jest tragedia, tragedia po prostu. Zobaczcie. <laughs> Nie. O kurde, nie. Nie, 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 dobra, ja to muszę zdjąć. Nie, dobra. Ale wiecie co, fajnie jest od czasu do czasu przymierzyć coś takiego właśnie oryginalnego, coś takiego innego, <laughs> chociażby po to, żeby się pośmiać, ale ym, wiecie, ja lubię próbować nowych rzeczy i jakoś, no nie mówię nigdy nie, zanim nie spróbuję, więc <clears throat> tu spróbowałam i jednak widzę, że nie wygląda to dobrze, naprawdę. Gdyby ona była może troszkę mniejsza i układałaby się jakoś lepiej, a tak to, no śmiesznie to <laughs> wygląda. Wyobrażacie sobie, że wychodzę do miasta i idę z taką kokardą przez miasto. Nie, no dajcie spokój. Mm, nie, to nie dla mnie. Tutaj mam sweterek. Jaki mały! O nie! Dobra, rozciąga się. Jejku, ale... I słuchajcie, to jest rozmiar M. Rozmiar M, cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Prążkowany materiał, bardzo fajny, dlatego że tutaj między tymi prążkami jest jeszcze taki... Pokażę Wam z bliska. No ostrość poprosimy. O, jest jeszcze taki ażurowy wzór, więc wygląda to naprawdę prześlicznie. Ale co jest najpiękniejsze w tym sweterku, no to zdecydowanie ten kolor, yy, który określiłabym jako taką żywą miętę. Nie wiem, jestem fatalna w określaniu kolorów, ale ten kolor jest przepiękny. Yy, no cudo, cudo i za chwilę przymierzę, chociaż naprawdę, no, no niby się rozciąga, ale powiem Wam, że wydaje się być naprawdę maleńki. Kolor jest śliczny, ale ogólny efekt mi się nie podoba. Nie podoba mi się tutaj to, jak ona tu wygląda, jak się tak marszczy, ale to jest też kwestia szycia, bo zobaczcie, te szwy idą jakoś tak i to ogólnie myślę, że wygląda tak dość kiepsko. Spróbuję sobie to jeszcze ułożyć, ale nie, w ogóle powiem Wam, że ten sweterek, z tego co widzę, on pogrubia i jest po prostu jakiś taki przymaławy, zbyt obcisły.
Nie wygląda dobrze. Ale kolor jest przepiękny, kolor jest cudowny, cudowny. Uwielbiam ten kolor, no ale nie, on pójdzie do zwrotu. I już ostatnia rzecz i od razu mówię Wam, że moje pierwsze wrażenie, kiedy otworzyłam paczkę, no to było troszkę rozczarowanie. Jest to kurtka, która ogólnie jest przepiękna. Rozmiar trzydzieści cztery, cena sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I ta szarość jest absolutnie cudowna. Zobaczcie, nawet do tego niebieskiego koloru, no podoba mi się, coś pięknego, naprawdę, coś cudownego. Ale ta kurtka jest taka naprawdę bardzo, bardzo cieniutka i ja nie wiem, jak ona będzie się układała. Kiedy widziałam ją na stronie, liczyłam, że będzie to taki troszkę grubszy, dobrze układający się materiał. Coś takiego jak um, moja ramoneska z Answear, y, która jest w kolorze różowym i ja ją w ogóle uwielbiam, ona jest świetna. A tutaj niestety, no... Oczywiście zaraz przymierzę, ale podejrzewam, że tę kurteczkę zwrócę. Ja kiedyś miałam też podobną z jakiegoś chińskiego sklepu. Nie wiem, czy to było Shein, czy Zaful, czy mm, Romwe, ale była właśnie prawie że identyczna i kosztowała jakieś grosze, więc myślę, że sto sześćdziesiąt złotych za taką troszkę byle jaką ramoneskę, no nie opłaca się płacić, bo na pewno gdzieś w jakimś chińskim sklepie, czy nawet na AliExpress można dostać coś podobnego taniej. No ale przymierzmy. Te dwa kolory wyglądają po prostu cudownie razem. Mega mi się to podoba. Sweterek, tak jak mówiłam przed chwilą, i tak pójdzie do zwrotu. Natomiast kurtka, powiem Wam, że kiedy ją założyłam, nie wygląda źle. Wygląda całkiem dobrze, aczkolwiek, aha, bo to jest X S, ja wzięłam X S-kę. Dobra, ja się w niej raczej, no na, na siłę się dopnę, ale dobra, spróbujmy się dopnąć. Zamiast się zastanawiać, czy się dopnę, czy nie, po prostu spróbuję to zrobić. No w biuście jest ciasna, ale ja nie noszę praktycznie nigdy ramonesek mm, zapiętych. I po prostu lubię, jak one są mniejsze, bo kiedy są większe, to te poły już nam tutaj tak wiszą, a właśnie kiedy one są takie na styk lub praktycznie lekko przymaławe, to rozpięte wyglądają tak naprawdę najlepiej. I ogólnie ta kurtka mi się podoba, ale tak jak mówiłam, ja wiem, że mogę ją dostać gdzieś w jakimś chińskim sklepie i to będzie praktycznie to samo, bo ja już to miałam. <laughs> A nawet była taka grubsza i ta jakość była lepsza i kosztowała, nie wiem, może ze czterdzieści złotych. Więc no nie wiem, czy ją sobie zostawić, czy nie. Może gdyby była przeceniona, to bym zostawiła. Nie wiem, muszę się zastanowić tak naprawdę. Będę montować, to wtedy e, zobaczę, jak wyglądam i zastanowię się. Fajnie leży. Bardzo dobrze leży. Dajcie znać, co o niej sądzicie. Kolory cudowne. Szary w połączeniu z tym srebrem.
Perfekto, po prostu wygląda cudownie. <laughs> No i na dzisiaj to już wszystko. Jak zawsze dziękuję Wam serdecznie, że obejrzeliście ten filmik. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach kanału. I oczywiście piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tych ubrań, jak podobał Wam się haul zakupowy i czy chcecie więcej hauli ze sklepu Reserved, a jeżeli nie chcecie ze sklepu Reserved, to piszcie w komentarzach, jaki inny sklep chętnie zobaczyłybyście tutaj u mnie na kanale, co mam zamówić, żeby właśnie sprawdzić jakość, rozmiarówkę i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Zostawiajcie komentarze, buziaczki, papa, do zobaczenia jutro lub pojutrze.